To jest Monika, Ola.
Dzień dobry.
Kiedy ślub?
W następnym roku, w czerwcu. Mój narzeczony ma na imię Kamil, ma 25 lat. Poznaliśmy się 5 lat temu w szkole.
Zauważyłam też, że jesteś bardzo blisko z mamą. Co sprawiło, że jesteście tak blisko ze sobą?
W 2007 roku miałam operację. W sumie do końca nikt nie wiedział, co mi jest. Nie było wiadomo, czy to jest torbiel, czy to przypadkiem nie jest rak. Diagnozowano 5,6 kg miała dokładnie i wyglądała jak piłka plażowa. Było ciekawe.
To jest temat tabu, my o tym w ogóle nie rozmawiamy. Nie chcemy do tego wracać, bo to były ciężkie chwile.
No została mi tutaj blizna i
Coś za coś. Lepiej żyć z blizną <laughs> niż być pięknym 3 metry pod ziemią.
liczę, że no nie będzie widoczna. Dlatego chcę mieć taką zabudowaną tutaj.
O to się nie martw.
Salon Sukien Ślubnych Polska. Premierowy odcinek już w niedzielę o 11:00 tylko w TLC.